Dysze Hunter Pro o wysokiej wydajności mogą być doskonałym rozwiązaniem do nawadniania trawnika i innych roślin. Są one jednak często określane jako marnujące wodę ze względu na nieprawidłową instalację, wysokie ciśnienie robocze i słabą równomierność. Dzięki odpowiednim dyszom zraszającym działającym pod odpowiednim ciśnieniem można uzyskać równomierne pokrycie z dopasowanym natężeniem opadu, co zapewnia wysoką wydajność nawadniania. Dysze Hunter Pro o wysokiej wydajności zapewniają lepszą równomierność od tradycyjnych systemów zraszania. Regulowane dysze zraszające o wysokiej równomierności maksymalizują wydajność nawadniania w zastosowaniach zraszania natryskowego, wykorzystując jednorodny plan zraszania i odpowiednią ilość wody na głowicy dla maksymalnej równomierności rozprowadzania. Dzięki szerokiej gamie opcji promienia dysze Hunter Pro o wysokiej wydajności na pewno spełnią Twoje potrzeby. Są one dostępne w opcjach o zakresie promienia dwa, cztery, trzy, trzy przecinek siedem, cztery przecinek sześć i pięć przecinek dwa metra ze zgodnymi wartościami opadu wynoszącymi około czterdzieści milimetrów na godzinę. Dysze Hunter Pro o wysokiej wydajności dozują wodę ze standardową wydajnością, ale zapewniają jednolite pokrycie w całym zakresie łuku i promienia przy użyciu mniejszej ilości wody niż zwykle używana w przypadku odległości dwa przecinek cztery i trzy metry. Wysoko wydajne dysze Pro można stosować dowolnie w danej sekcji, zachowując równomierne pokrycie i równą prędkość podawania wody. Wysokowydajne dysze Pro są łatwe w instalacji i regulacji. Łatwa do uchwycenia górna część dyszy zapewnia wyraźną identyfikację krawędzi strumienia, umożliwiając szybką regulację łuku w zakresie od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni. Płaskie wcięcie na podstawie dyszy wskazuje prawą krawędź strumienia. Strzałka i płaskie wcięcie w górnej części dyszy określają regulowaną lewą krawędź. Łatwo identyfikowalne prawe i lewe krawędzie ułatwiają i przyspieszają instalację i regulację. Ponadto można całkowicie wyłączyć strumień natrysku, regulując łuk aż do zera stopni podczas konserwacji i rozwiązywaniu problemów. Dysze Hunter Pro o wysokiej wydajności są oznaczone naturalnymi kolorami, które dopełniają estetykę krajobrazu i zapewniają łatwą identyfikację w terenie.
Dysza osiem A H E ma górną część w kolorze oliwkowo-zielonym. Model dziesięć A H E ma górną część w kolorze ciemnoniebieskim. Model dwanaście A H E ma górną część w kolorze brązowym. Dysza piętnaście A H E jest w całości czarna, a dysza siedemnaście A H E ma górną część w kolorze szarym. Oznaczone kolorami elementy górne wtapiają się w otaczający krajobraz, zapewniając użytkownikowi łatwą identyfikację. Dzięki wysokowydajnym dyszom Pro firmy Hunter można uzyskać pełną równomierność i dopasowane wartości opadu w tradycyjnych systemach zraszania z regulowanym łukiem. Dysze te zostały zaprojektowane z myślą o łatwej instalacji i zwiększonej wydajności. Wybierz wysokowydajne dysze Pro, aby zmaksymalizować wydajność nawadniania i zapewnić wysoką równomierność w każdym zastosowaniu zraszacza. Więcej informacji można znaleźć na stronie hunter industries kropka com.